Yo, siemano, z tej strony It Kamil, a ja dzisiaj sobie gram w... Czekajcie. Ultimate Edition 2 Hilt Night. Dzisiaj sobie zrobimy, jak wiecie, w tamtym odcinku zrobiłem. Przeszliśmy tamtą rundę. Star 3, Beat 9, Star with all animations and 20 challenge enabled. Czyli aby przejść, widzowie, aby przejść całą grę, robimy to. Robimy czwartą gwiazdkę. Przeczytamy sobie teraz. Dobra. Freddy, Funtime Freddy. He will attack from the left door. A warning sign on the monitor next to that door with displays once. On atakuje z lewej, on atakuje przed lewymi drzwiami i wykrzyknik warning, wykrzyknik uwaga, coś tam, wykrzyknik uwaga, znak na monitorze, next door. Musimy zamknąć drzwi przed nimi. Ballora and Phantom Axel. Nie wiem, co to Phantom Axel, nie wiem. To samo co Freddy, ale teraz z prawej strony. Ok, Electrobob. Electrobot. Electrobob. He will randomly appear on cam 6. Camera 6 when he is here. <laughs> You will see his eyes glowing to play. Nie ma tam tu. Play audio and he will go away. Czyli on się randomowo pojawia na kamerze szóstej. Kiedy widzisz jego świecące oczy, włącz tam audio, czyli tego balon śmiecia. Magle. Mangle, no Mangle, Funtime Foxy. Mamy użyć use the flashlight when she is near in here close to camera position. Mamy użyć latarki, kiedy ona, nie wiem, czemu ona, no dobra, kiedy ona jest blisko ucieknięcia, blisko przejścia na kamerę pozycję jakoś tak. Mini Lora, Mini Rena. They will drain oxygen, simply shock them to go away. Czyli po prostu nam zabiera oksygen i mamy tam ją szoknąć. Nie wiem, jak to przetłumaczyć wam. Shadow Freddy tu jest. A no, przecież na cutscenkach. Na cutscenkach. He will randomly appear in the office, put the camera up, they make him go away. Czyli jak z Golden Freddy. Po prostu on się pojawia randomowo w naszym ofisie i W naszym ofisie i po prostu mamy założyć kamerę na nową. Team Maker Freddy? Nie wiem. He will make your time travel, you can avoid that. A, on nas cofa w czasie i nie możemy coś tam zrobić. No i to. Press exit, continue. Noc trzecia. Jak widzicie w tamtym odcinku, to sam jumpscare od Funtime Fred Foxy'ego. Ło! O! Jak dobrze, tak. Od Funtime Foxy'ego. Więc teraz będzie problem, będzie teraz ogarnąć to, bo trzecia noc. Dobra. Jak widzicie, tak szczerze, nie wiem czemu nam potrzebny ten level i te coiny. Już oksygen nam spada? Zawsze się, widzowie, stresuję po tym, jak gram w jakiegośkolwiek FNAFa. Oksygen. Phantom Freddy. Dobra. O, on już zaczyna wychodzić. A, miałem wam mówić, że w internecie tam przeczytałem, co to znaczą te coiny. Te coiny znaczą, że można sobie coś kupować tutaj na biurku, jak jest ten Shadow Freddy. To znaczy, że tam coś może być. Muszę tam jeszcze przeczytać, co one w ogóle oznaczają. Mam nadzieję, że w tym odcinku nie zrobię, nie będę miał jumpscare'a. Dobra. Już nie mam na razie czym stresować. No, no to super, nie? Widzowie. Chwilę sobie odetchniemy z ulgą. Trzecia AM. Widzę, że tutaj się już zaczynają dać więcej rzeczy. Czwarta AM, 62%.
Lecimy już piątą, a potem szóstą, no. Co jest? Ten oksygen walony. Ten Fox już wychodzi. No i co ja mam tu zrobić? Zrobiłem to. Szósta, proszę was. Jest! Boże, co to był za stres? O! Przepraszam, widzowie, że w ogóle nic tutaj nie gadałem. Ale o Boże. O, cutscenka. O, moje serce. Dobra, o nie, ty, Purple Guy przemieniał się w, nie wiem, kto to jest, nie wiem, kto to jest w ogóle. Ballora? Ballora podchodzi do tego czegoś i Purple Guy'a i albo Willama Aftona, jak wolicie tam gadać, i włącza go, Ballora. <gasps> Nie, to jest ten, zasadzka, by porazić prądem. Shadow Freddy musi chyba porazić prądem Ballorę. O kurczę, on musi ich wszystkich porazić. Purple Guy się otworzył oczy i stanął w ich obronie. Wywalił. Czy on go teraz porazi? Nie wiem, no nie! Dobra, to był już koniec odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, no i widzę was w następnym odcinku. Pa, pa!